Siemano, siemano, z tej strony Mexicano, witam was serdecznie. Ciemno się robi, ciemność widzę ciemność, tak jak w jednym z filmów znanych i lubianych, Seks Misja. No i przy tej ciemności ja was witam dzisiaj po raz kolejny i chyba raczej ostatni. Tak naprawdę nie mam za dużo do powiedzenia i trochę siedziałem i rozkminiałem, <laughs> co tu wam jeszcze opowiedzieć z tego życia, bo przez te 5 lat, z tego mojego życia, przez te 5 lat to już, kurde, zaczynam się mylić, co wam opowiadałem, a czego wam nie opowiadałem, o czym mówiłem, a o czym nie mówiłem. Przez to potem wychodzą jakieś pomyłki i moje, no jakby, no nie kłamstwa, no bo kurde, no takie rzeczy, które się kiedyś tam pamięta, to się można pomylić z tymi wspomnieniami. No ale spróbujemy wam opowiedzieć dzisiaj o tym, jak ja spędzałem czas za mało lata po szkole. Po szkole, no wiadomo. Po szkole, no bo jak żeby inaczej. Ale najpierw przede wszystkim podziękuję wszystkim, którzy już subskrybują kanał Król Sedesów. Chociaż jeszcze nic z nim nie wyszło. Jest na razie tylko zrobiona cała otoczka. Nie mam jeszcze znaku wodnego. No i wstępu. Wstęp, kurde, strasznie przeciąga mi się to nagrywanie ze wstępem, bo tak jak sam wstęp mam, tak kurde nie mam. Coraz będzie gorzej mi widać niestety, ale jest coraz ciemniej. Tak jak sam wstęp mam, tak nie mogę znaleźć miejsca, gdzie mógłbym to nagrać, a nie chce mi się nagrywać w takich okolicznościach przyrody, no bo skoro król sedesów, no to kurde, przydałoby się na jakimś sedesie albo coś takiego, no. Ale spróbuję to dopracować i już pierwsze filmy zaczną niedługo wchodzić. Także dziękuję za subskrypcję, za zaufanie, że w ogóle, że subskrybujecie mimo tego, że nic tam nie ma jeszcze. I fajnie, fajnie, spoko. Spoko, dziękuję wam za to. Będą filmy na pewno, będą, bo już są przygotowane, już są, kurde, już tylko czekają na premierę. Oczywiście premier nie będę robił. Ja opowiem wam dzisiaj krótko i na temat, jak ja mniej więcej spałem dni po szkole latem, zimą, wiosną, <laughs> jesienią i w co my tam, powiedzmy, bawiliśmy się za mało lata.
Mając te 14, 13, 12, 15 lat, 16 to już tam się za dużo nie bawiliśmy. 17 to już w ogóle nie było zabawy prawie. Więc ja się skupię na tym trochę wieku młodszym. No i popróbuję wam to opowiedzieć. I pierwsze, co weszło mi do głowy w pamięci, to gra, w którą graliśmy bardzo, bardzo często i gęsto, to piłka nożna. W piłkę nożną grało się godzinami, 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 póki było widno. Potem byliśmy starsi, to faktycznie graliśmy w baseballa przy niedzieli, ale tylko raz na 2 tygodnie, z tego co pamiętam, albo raz na tydzień i to w niedzielę, ponieważ do gry w baseballa potrzeba było dużo ludzi, dużo chłopa trzeba było do tej gry i ciężko było zebrać dużo chłopa do takowej gry. Graliśmy z Zielonymi Wzgórzami, graliśmy między sobą, no ale jakoś tam graliśmy i w gałę przede wszystkim. Oprócz gały, wiadomo, w gały nie dało się grać za bardzo po nocach, no to graliśmy, kolejna gra, która przyszła mi na myśl, to korpy, korpy, korpy. Nie wiem, czy znacie taką grę korpy, być może pod inną nazwą, ale gra ta polegała na tym, że wyznaczało się kawałek placu w postaci kwadratu. Często to była piaskownica albo jakaś górka z piaskiem. Wtedy to nie był kwadrat akurat, tylko kółko. Dzieliło się ludzi na dwie ekipy. Jedna ekipa miała za zadanie zdobyć tą korpę, czyli wskoczyć do środka, przypuśćmy, piaskownicy niedotkniętym przez osoby broniące. No a druga grupa miała za zadanie bronić i wyłapywać osoby atakujące. No, teren zawsze był bardzo duży i szeroki, bo to były takie, można powiedzieć, też polegało na podchodach, czyli ekipa broniąca często się dzieliła, zostawiało się dwóch, trzech przy korpie, dwóch chodziło polować na resztę atakujących, żeby ich wyłapać. No, eliminacja zawodnika polegała na tym, czyli atakującego zawodnika polegała na tym, że wystarczyło go dotknąć i był wyeliminowany i musiał siedzieć w korpie w środku i czekać. I czekać na ewentualny ratunek, czyli moment, kiedy osoba atakująca niedotknięta wskoczy do tej korpy. Fajna gra, fajna gra, być może u was też coś podobnego się grało, bądź też coś takiego samego, nie wiem. I być może tak samo się nazywało. No ale w to też często graliśmy. No, oczywiście na tej dzielnicy na Starosielcach, czyli na Meksyku, No, grało się też w podchody oczywiście, za mało lata. Grało się w podchody, bo była tam możliwość, różne zakamarki, ścieżki, nieścieżki, zakręty i niezakręty, więc były też popularne podchody z tymi strzałkami i tak dalej, nie? Grało się też w kapsle, o tym to mówić nie będę, już o kapslach kiedyś opowiadałem, że graliśmy w piłkę nożną kapslami, grę wymyśloną przeze mnie i też z pomocą też niektórych kolegów, no bo musieliśmy te tam jakieś zasady ustalać, więc gra bardzo, bardzo mocno rozwinięta. <laughs> Szkoda, że jej nie opatentowałem, bo z tego co wiem, to jest jakaś gra w kapsle w piłkę nożną, nawet chyba w sprzedaży, czy jakoś tak. Gdzieś mi tam, kurde, wpadło to w oko. Nie wiem, na jakich tam zasadach jest, ale gdzieś widziałem, że coś jest takiego do kupienia w ogóle, nie? Z całą matą, która ma przypominać boisko. No, myśmy grali na piasku. W co my jeszcze tam się, kurde... <laughs> W co my jeszcze tam graliśmy? W chowanego, no to norma, standard, ale to już za mało lata. W ogóle, słuchajcie, my bardzo dużo czasu spędzaliśmy, pewnie jak większość z was, którzy są w moim wieku, spędzaliśmy na podwórku, ponieważ no, <clears throat> ponieważ w tym okresie, kiedy mieszkałem w Starosielcach, no wiadomo, tam była dostępna ulica bardzo, bardzo, bardzo mocno była dostępna ulica, bo się wychodziło z podwórka i było się już na ulicy tak zwanej, nie? Także ganialiśmy się często po ulicy. Kiedyś z kolesiami nawet za mało lata stwierdziliśmy, że brakuje nam przejścia dla pieszych. <laughs> Wzięliśmy, słuchajcie, kredę, no i namalowaliśmy sobie też przejście dla pieszych, namalowaliśmy sobie przejście dla pieszych przez ulicę dosłownie obok mojej bramki na Boboli. Żeśmy namalowali. Także takie rzeczy, kurde, odstawialiśmy. Było trochę humoru, było, no Jezus, oje, Matko Bosko, w co my jeszcze się bawiliśmy? Policjanci i złodzieje, noż jakże, żeby inaczej, no. Policjanci i złodzieje. I wyobraźcie sobie, że więzieniem był śmietnik. Śmietnik, w którym złodziej złapany <laughs> był przywiązywany w śmietniku w środku, w takim murowanym, z drzwiami z kraty. No, także policjanci i złodziei, w co my jeszcze się... W Formułę 1 na rowerach, słuchajcie, Formuła 1 na rowerach. Ustalaliśmy jakąś trasę, tak jak w Formule 1. No i tam normalnie robiliśmy czasówki. Każdy musiał zrobić jedno okrążenie na czas, potem wedle tego okrążenia ustawialiśmy się tak jak w Formule 1, jak się należy. Tam było nas chyba wtedy z 4, z 5 osób. No także na rowerach Bawiliśmy się w Formułę 1, także było tych gier fajnych. To miło bardzo wspominam. Oczywiście nie jestem teraz w stanie wszystkich dokładnie przypomnieć, bo te pomysły przychodziły z głowy czasami i były oczywiście wdrażane do naszego życia. Ale powiem wam jedno, dzieciństwo było fajne, bo większość czasu spędzało się na świeżym powietrzu ze znajomymi, z kolegami, z koleżankami, pierwsze podrywy, <laughs> zabawy w koc. Zabawa w koc polegała na tym, to już byliśmy starsi trochę, że gasiło się światło, to często na urodzinach, albo u koleżanki, albo u kolegi, albo u mnie, w zależności gdzie tam to wypadało, albo bądź też na imieninach. Gasiło się światło i się łapało dziewczyny pod koc, a pod kocem wiadomo, co tam się działo, cuda niewidy. Cuda niewidy na kiju, no takie kurde, śmieszne rzeczy, no ale tak się zabawnie dorastało i to dzieciństwo i to dorastanie było fajne, fajne, fajne. Teraz jak patrzę na to wszystko, to jest, no z mojej perspektywy bardzo nudne, bardzo nudne. Te dzieciaki mają nudne dzieciństwo. Większość czasu przed komputerem, z kolegami przed komputerem, albo w grze, albo na jakimś czacie i tak ciągle, i tak do zajebania, i tak ze szkoły, na podwórko od czasu do czasu może się uda zebrać ekipę fartem i w coś pograć. U nas to było, w moim wieku była to codzienność, codzienność. No ale nie było komputerów. W sumie generalnie no pojawiały się. Przecież ja już będąc małolatem miałem tego Commodore 64, mój kolega miał Atari. Atari, nie pamiętam już 100 czy 1000, już nie pamiętam. I te pierwsze gry się pojawiały, ale mimo tego i tak się siedziało większość czasu na podwórku. A teraz to chyba sami widzicie, jak to wszystko wygląda. I to chyba tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć. Tak mnie naciągnęło na takie jakieś rozkminki. Ja wracam do domu i jeszcze raz dziękuję za subskrypcję. No i postaram się nagrać tą czołówkę, która będzie reprezentowała, oczywiście nie dzisiaj, nie w domu na klopie, <laughs> ale gdzieś coś będę myślał, gdzie to znaleźć to miejsce, żeby nagrać tą czołówkę, wrzucić tą czołówkę i ruszymy z kanałem Król Sedesów. Myślę, że będzie zabawnie i oczywiście nikogo nie namawiam, bo moim zdaniem nadal jest to totalnie wariacki, odjechany pomysł z tym kanałem. Ja sobie doskonale zdaję z tego sprawę, <laughs> że to jest kurwa trochę szaleństwo z mojej strony, że brnę z tym pomysłem, ale pamiętajcie, ja sobie doskonale z tego zdaję sprawę. Ja doskonale wiem, co może być i tak dalej, nie?
No ale mimo tego zaryzykuję, bo uważam, nadal uważam, że YouTube trochę nas powinien rozweselić. Nawet z odrobiną szaleństwa, ale niech to będzie wesołe i śmieszne, a nie chamskie i po prostu nawołujące do przemocy. Tyle mam do powiedzenia, dlatego właśnie brnę z tym kanałem. Co będzie, to będzie, pamiętajcie, Mexicano nie zwariował, <laughs> wszystko jest w porządku. I doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że jest to szalony, cholernie szalony pomysł. No ale czasami szalone, wesołe pomysły się sprawdzają. Także trzymajcie się i miłego wieczoru.